Dziewięć sióstr, przywódca Avalon, to ty. Czy to prawda, że jesteś autorem tego programu? Potrzebuję informacji o Bishopie, tym, który przed chwilą wszedł do klasy A.
Słyszałaś o Murphym?
Nawet ty musiałaś chyba o tym słyszeć. Postaci ukrytej w klasie A. Nazywają ją Ghost.
Lepiej z tym facetem nie mieć nic do czynienia.
Murphy jest w S A.
I to jest ten prawdziwy powód?
Świat jest taki, jaki nam się wydaje, że jest.
Nie daj się zwieść pozorom. To jest twoja klasa.
Avalon.